Magdalena S. na czele ogólnopolskiej grupy przestępczej.
Struktura działania tej grupy przypominała piramidę finansową.
W efekcie trzydzieści cztery miliony strat i aż siedemset zarzutów. Kolejne potrącenie na przejściu dla pieszych.
Czternastolatka jechała drogą dla rowerów i przejeżdżała w tym momencie przez przejazd dla rowerów.
Nie ustają apele o rozwagę, szczególnie w okolicach przejść dla pieszych. Nocami słyszą hałasy, a w ich okna bije światło.
My rano jeździmy do pracy wszyscy, my tu wszyscy pracujemy. My chcemy być wyspani, wypoczęci.
Sąsiedztwo firmy w Lisim Ogonie spędza sen z powiek mieszkańcom. Minęła osiemnasta trzydzieści. Krystyna Rymaszewska, zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Blisko siedemset zarzutów i siedemdziesięciu dziewięciu zatrzymanych. Bydgoscy funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji rozbili grupę przestępczą wyłudzającą finansowanie z firm leasingowych. Kierowała nią pięćdziesięcioletnia bydgoszczanka. Wśród osób, które usłyszały zarzuty, są między innymi dziennikarze, policjanci i urzędnicy bydgoskiej skarbówki. Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura okręgowa w Gdańsku.
Swoją działalność członkowie grupy przestępczej mieli rozpocząć już w dwa tysiące piętnastym roku i kontynuować ją przez kolejne pięć lat. Jak ustalili śledczy, podejrzani najpierw nabywali udziały i akcje spółek z terenu całego kraju, zmieniali ich nazwy na kojarzące się z działalnością leczniczą i wchodzili w skład zarządów. Spółki zawierały umowy kredytowe i leasingowe, między innymi na sprzęt medyczny. W swojej przestępczej działalności członkowie grupy współdziałali z pośrednikami kredytowymi i przedstawicielami branży leasingowej.
Funkcjonariusze zarządu w Bydgoszczy Centralnego Biura Śledczego Policji, działając pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Gdańsku, rozbili zorganizowaną grupę przestępczą, której członkowie wyłudzali finansowanie z firm leasingowych. Struktura działania tej grupy przypominała piramidę finansową. Zawierano kolejne umowy kredytowe, pożyczkowe i leasingowe, by regulować zobowiązania wynikające z wcześniejszych kontraktów.
W toku tego śledztwa ustalono, że grupa przestępcza kierowana przez Magdalenę S., pięćdziesięcioletnią mieszkankę Bydgoszczy, wyłudziła od szeregu podmiotów leasingowych, także banków, różnego rodzaju formę finansowania z zakupu głównie sprzętu medycznego, którego tak naprawdę nie, nigdy nie zakupiono.
Magdalena S. usłyszała łącznie około trzystu zarzutów, między innymi prania brudnych pieniędzy, wręczania łapówek, oszustw i kierowania grupą przestępczą. W toku śledztwa zarzuty postawiono także siedemdziesięciu dziewięciu osobom, pośrednikom kredytowym, lekarzom, dziennikarzom, policjantom czy pracownikom urzędów państwowych, takich jak Najwyższa Izba Kontroli czy Drugiego Urzędu Skarbowego w Bydgoszczy. Zatrzymani mieli wyłudzić łącznie ponad trzydzieści cztery miliony złotych. Śledztwo jest rozwojowe, a śledczy nie wykluczają dalszych zatrzymań. Dla zbliżeń Agata Chyłka-Wnuk.
To kolejne bardzo niebezpieczne zdarzenie z region- w regionie z udziałem osoby kierującej hulajnogą elektryczną. Tym razem w Świeciu trzydziestolatka jadąca osobowym Oplem nie ustąpiła pierwszeństwa czternastolatce na hulajnodze i potrąciła ją. Nastolatka szczęśliwie nie odniosła żadnych obrażeń. Sytuację zarejestrowała kamera monitoringu.
Na nagraniu z monitoringu widać, jak samochód osobowy zjeżdża z ronda i zbliża się do przejścia dla pieszych. Jest tam także wydzielony przejazd dla rowerów, na który wjechała rozpędzona czternastolatka na hulajnodze wprost pod koła osobówki. Na szczęście nastolatce nic się nie stało. Kierująca samochodem trzydziestoletnia kobieta za nieustąpienie pierwszeństwa nastolatce została ukarana mandatem w wysokości dwóch tysięcy złotych i otrzymała dwanaście punktów karnych.
Czternastolatka jechała drogą dla rowerów i przejeżdżała w tym momencie przez przejazd dla rowerów. Także nie, nie miała obowiązku schodzenia z, z urządzenia, mogła przejechać przez tą e, drogę, a kierująca e, Oplem, zjeżdżając z ronda w drogę podporządkowaną, miała obowiązek ustąpić jej pierwszeństwa. Niemniej jednak e, zachowanie szczególnej ostrożności dotyczy wszystkich e, uczestników ruchu drogowego.
To niestety tylko jedno z wielu niebezpiecznych zdarzeń, do jakich doszło w ostatnim czasie w naszym regionie. W miniony poniedziałek w Bydgoszczy kierowca potrącił sześćdziesięciolatka. W Koronowie potrącone zostało dziecko. W sobotę zmarł czterdziestoośmiolatek potrącony na przejściu dla pieszych w Toruniu. A to nagranie z listopada ubiegłego roku. W Żninie na przejściu dla pieszych została potrącona sześciolatka, która ze złamanym obojczykiem trafiła do szpitala. Kierujący autem osiemdziesięcioletni mężczyzna stracił prawo jazdy na dwa lata i zapłacił cztery tysiące złotych tytułem zadośćuczynienia. W całym ubiegłym roku na drogach województwa kujawsko-pomorskiego doszło łącznie do stu siedemdziesięciu dziewięciu wypadków z udziałem pieszych, w których zginęło siedemnaście osób. Tylko od początku tego roku doszło już do kilkudziesięciu wypadków, w których zginęły trzy osoby. Policja nieustannie apeluje o rozwagę i czujność, szczególnie w okolicach przejść dla pieszych. Dla zbliżeń Martyna Sobecka, T V P trzy Bydgoszcz.
Przedstawiciele niemal czterdziestu placówek medycznych z całej Polski spotkali się w Bydgoszczy w ramach zjazdu Polskiej Unii Szpitali Klinicznych. Dyskutowano o osiągnięciach, ale też najbardziej palących problemach w ochronie zdrowia. Bydgoszcz jest po raz pierwszy gospodarzem spotkania.
Przyszłość szpitali akademickich i wyzwania dla sektora zdrowia to tylko część tematów dyskusji trwającej w Bydgoszczy.
Dzisiaj na biurku pani ministry leży ustawa o świadczeniach zdrowotnych finansowanych ze środków publicznych, która ma być też takim właśnie odpowiedzią na dalszą restrukturyzację ochrony zdrowia. No ale za chwilę w październiku będziemy mieć dwa lata i ona cały czas leży. Czasu nie ma, trzeba zacząć działać.
Jedną z ważnych kwestii było także wyzwanie, jakim jest dążenie szpitali klinicznych do zrównoważonego rozwoju.
Dostrzegamy, że to jest jedna z możliwości przyjrzenia się, spojrzenia na naszą organizację jako tej, która rzeczywiście działa, współdziała z całym środowiskiem. Chcemy się właśnie zorientować, jakie podejście do akurat zrównoważonego rozwoju mają też inne szpitale.
Dyskusje wywołały także program Jowisz i inwestycje w szpitalach w kontekście tworzenia map zdrowotnych, czyli dokumentów określających potrzeby zdrowotne poszczególnych regionów i całej Polski. O tych i innych kwestiach rozmawiali ze sobą przedstawiciele podmiotów medycznych w ramach zjazdu Polskiej Unii Szpitali Klinicznych, stowarzyszenia, które zrzesza trzydzieści dziewięć placówek.
Wydarzenie ma na celu przede wszystkim poruszenie takich gorących tematów w ochronie zdrowia, bieżących. Oczywiście niewątpliwie dzisiaj takim wydarzeniem są tragiczne wydarzenia krakowskie i będziemy na pewno rozmawiać dzisiaj o bezpieczeństwie naszych szpitali.
Sądzę, że to jest te ogromnie cenne dla nas jako osób zarządzającymi szpitalami, kiedy możemy spojrzeć z innej perspektywy na szpital, na, na to, kto jak rozwiązał swoje problemy i w jaki sposób my możemy wpływać na poprawę jakości usług w naszym szpitalu. I niejednokrotnie właśnie z takich wyjazdów e, udaje się wprowadzić nowości w szpitalu, dzięki czemu korzystają pacjenci.
To wydarzenie dla placówek z regionu jest wyjątkowo ważne, bo po raz pierwszy gospodarzami zjazdu są uniwersyteckie szpitale kliniczne z Bydgoszczy. Oprócz udziału w dyskusjach i prelekcjach uczestnicy także zwiedzą bydgoskie placówki. W czwartek Szpital Uniwersytecki numer dwa imienia doktora Jana Biziela, a w piątek Szpital numer jeden imienia Antoniego Jurasza. Julia Mann, T V P trzy Bydgoszcz.
Więcej o przyszłości szpitali klinicznych w rozmowie dnia o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam. Żyją w cieniu wielkich magazynów, nocami słyszą hałasy, a w ich okna bije światło. Mieszkańcy Lisiego Ogona i Łochowa mają problem z firmą, której magazyny są w bliskim sąsiedztwie ich domów. Problem znany jest radnym, władzom gminy i przedstawicielom firmy. Mieszkańcy oczekują, że zbuduje się im ekrany dźwiękochłonne.
Jest godzina dwudziesta czwarta, pierwsza w nocy. Wyszedłem sprawdzić, co tak hałasuje. Nie mogę spać.
To jedno z wielu nagrań mieszkańców tych budynków. Uciążliwy hałas, jak mówią, słychać tu codziennie, zwłaszcza w nocy.
O ile w dzień te ładowanie tych samochodów jeszcze jesteśmy w stanie jakoś zaakceptować, to proszę panią, w godzinach dwudziesta druga szósta jest cisza nocna.
Ale nie tylko hałas jest problemem. Mieszkańcy narzekają także na nadmierne oświetlenie.
Te lampy, te mega halogeny gęsto u-, ustawione, yy, były skierowane bezpośrednio na nas. W nocy żadne rolety nie pomagały.
Jest bardzo hałas, natężenie dużego światła. No, w nocy okien nie można mieć otwartych, ponieważ są takie trzaski. Po prostu zaśniesz, ale za chwilę się obudzisz, bo są trzaski.
Bliskie sąsiedztwo firmy, która zarządza magazynami w Lisim Ogonie, spędza sen z powiek nie tylko mieszkańcom tej wsi, ale także sąsiedniego Łochowa.
To nie jest zwykły sąsiad, to jest y, sąsiad wielkiego kalibru, który w sposób y, perfidny no, rujnuje nam nasze spokojne życie.
Władze firmy zapewniają, że robią co mogą, by zmniejszyć uciążliwe funkcjonowanie magazynów w tym miejscu. W oświadczeniu wysłanym do naszej redakcji informują między innymi, że są w trakcie testowania natężenia oświetlenia hal magazynowych i są w kontakcie z najemcami w celu ograniczenia nocnych prac, które miałyby zmniejszyć zakłócenie nocnego miru. Problem znany jest też władzom gminy Białe Błota.
Problem jest taki, że musimy znaleźć złoty środek teraz albo dojść do takiego kompromisu, żeby mieszkańcy mogli tutaj zostać, a firma mogłaby funkcjonować.
Zarówno firma, jak i gmina przeprowadziły badania hałasu, które nie wykazały nieprawidłowości. O badaniach przedsiębiorcy byli jednak poinformowani wcześniej. Zdaniem mieszkańców miało to wpływ na ostateczny wynik pomiarów. Agata Chyłka-Wnuk, T V P trzy Bydgoszcz.
To jest główne wydanie zbliżeń. Co jeszcze przed nami? Wydział Prawa i Administracji U M K świętuje osiemdziesięciolecie. Działa od początku istnienia uniwersytetu. Były ławki, nie ma ławek. Odnowiony skwer we Wtelnie upodobali sobie wandale. Dla studentów Politechniki Bydgoskiej to będzie pierwszy rok prawa. Uczelnia otrzymała zgodę Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego na otwarcie kierunku. Z kolei Wydział Prawa i Administracji Toruńskiego Uniwersytetu może już świętować osiemdziesięciolecie. Z tej okazji przygotowano uroczystości z udziałem pracowników uczelni i samorządowców.
Jako pierwszy w rodzinie postanowił iść na prawo, choć pochodzi z Wielkopolski, swoje pasje rozwija w Toruniu. Dziś jako student piątego roku Mikołaj chce związać swoją przyszłość z uczelnią.
Moje zaangażowanie na, na Wydziale Prawa i Administracji idzie właśnie w kierunku rozwoju i też pomocy innym studentom, jeżeli chodzi o ich rozwój, jeżeli chodzi o ich ewentualne szanse.
Obecnie na tym kierunku uczy się około dwóch tysięcy studentów. Zdecydowana większość to Polacy. Oprócz kierunków flagowych prawa i administracji mogą oni także studiować doradztwo podatkowe. W planach jest także kolejny.
To będą studia takie krótsze, kilkusemestralne, będą nosiły nazwę Prawo w biznesie. Przed nami ocena formalna tego programu i miejmy nadzieję, że jeszcze przed wakacjami głosowanie programu przez Senat U M K.
Wydział Prawa i Administracji jest jednym z trzech obok humanistycznego i przyrodniczego, które zostały powołane od początku funkcjonowania Toruńskiego Uniwersytetu.
Od samego początku jesteśmy wierni naszej misji kładzenia nacisku na kształcenie w oparciu o takie podstawowe wartości, którymi powinniśmy kierować się w życiu jako świadomi obywatele dbający o rozwój naszego państwa.
W uroczystościach związanych z jubileuszem poza naukowcami i studentami udział wzięli także samorządowcy oraz przedstawiciele uczelni współpracujących z wydziałem.
Lubimy się, szanujemy się, współpracujemy, odwiedzamy, no i to zaszczyt i przyjemność być tutaj w Toruniu na osiemdziesięcioleciu Wydziału Prawa i Administracji.
W ramach obchodów w piątek na Wydziale Prawa i Administracji odbędzie się międzynarodowa konferencja Toruńskie Dni Prawnicze – Prawo, Społeczeństwo, Demokracja. Michał Górski, T V P trzy Bydgoszcz.
Dzisiaj trzeci dzień egzaminów uczniów kończących szkołę podstawową. Ósmoklasiści pisali test z języka obcego. Zdecydowana większość wybrała język angielski. Jednym z zadań było napisanie e-maila dotyczącego szkolnej wycieczki zagranicznej.
Międzynarodowe wycieczki, wakacje czy gry online z ludźmi z całego świata. To tylko część powodów, przez które dla młodych ludzi znajomość języków obcych jest bardzo ważna.
Chciałabym się uczyć hiszpańskiego w przyszłości, żeby wyjechać do Hiszpanii już tak na stałe. Lubię Hiszpanię i tam są fajne drużyny piłkarskie i będę oglądać Real i Barca.
Now I'm learning German in school, but in the future I will be learning Spanish. And I'm happy to learn new languages.
Podstawową umiejętnością jest dla nich jednak właśnie znajomość języka angielskiego.
All door exits have evacuation slides.
Dlatego, że żeby po prostu w tych czasach się porozumieć z ludźmi z całego świata, no to jest potrzebny język angielski, bo to jest język międzynarodowy.
Zainteresowanie językami wśród uczniów zaobserwowali także nauczyciele.
Świat jest już mały, dzieciaki chcą, myślą o tym, żeby podróżować za granicę, na stałe zamieszkać może, albo w wakacje pojechać sobie.
I widzą, że bez tego języka jak bez ręki jednak, że to jest bardzo przydatne w życiu codziennym.
A z języków obcych mogli się dzisiaj sprawdzić uczniowie szkół podstawowych, którzy przystąpili do egzaminu ósmoklasisty.
U nas piszą dzisiaj trzy języki uczniowie: język rosyjski, dla uczniów obywateli ukraińskich język niemiecki, jeden uczeń i pozostali uczniowie język angielski.
W sumie był łatwy.
dziewięćdziesiąt pięć procent minimum.
Tak.
Poszło mi dość dobrze, tak mi się wydaje. No, no mi się wydaje, że jest coś okej. Nie jakieś trudne nie było. E, I no mam nadzieję, że sobie poradziłem po prostu.
Uczniowie przykładają do egzaminów dużą wagę, bo są one kluczowe w przyjęciu do szkół ponadpodstawowych.
Coraz więcej rolników w regionie stawia na odnawialne źródła energii. Inwestują w panele fotowoltaiczne, biogazownie czy pompy ciepła. O dotacje na ten cel gospodarze mogą ubiegać się w ramach programów Energia dla Wsi i Moja Elektrownia Wiatrowa.
Produkuje w tej chwili niecałe siedem kilowatów energii elektrycznej.
Radosław Wiśniewski z Lubicza Górnego zajmuje się głównie hodowlą kur niosek. Na montaż paneli fotowoltaicznych w swoim gospodarstwie zdecydował się osiem lat temu. Obecnie posiada instalacje, które wytwarzają do stu siedemdziesięciu kilowatów energii.
Pierwsze instalacje, można powiedzieć, że już się spłaciły. W kolejnych latach zainwestowaliśmy jeszcze w trzy kolejne instalacje. Pracują podobnie, też na dużych wydajnościach. Zużywamy prawie, prawie całą energię elektryczną, która jest w nich wyprodukowana.
To przykład, jak odnawialne źródła energii mogą wspierać nie tylko środowisko, ale i codzienną pracę nowoczesnego gospodarstwa. Zanim jednak zapadnie decyzja chociażby o montażu paneli, należy dokładnie przeanalizować swoje zapotrzebowanie na energię.
Najbardziej się opłaca z magazynami energii. Wtedy możemy mieć swoją taką własną wytwórczą instalację z magazynami. Zapotrzebowanie bez magazynów to jest jakieś, można powiedzieć, do trzydziestu procent można pokryć na rachunek, natomiast z magazynami nawet i do osiemdziesięciu procent.
Rolnicy, którzy myślą o własnej instalacji, mogą skorzystać z dostępnych programów wsparcia, takich jak Energia dla Wsi. Pomoc finansową można otrzymać na zakup paneli fotowoltaicznych, biogazowni czy elektrowni wodnych. Nabór wniosków trwa do dziewiętnastego grudnia. Nadal można ubiegać się też o dofinansowanie na domowe turbiny wiatrowe i magazyny energii w ramach pilotażowego programu Moja Elektrownia Wiatrowa.
Zakładając elektrownię wiatrową, nie trzeba jej wpinać do sieci, można ją założyć na tak zwany off-grid, co powoduje, że jakby nie musimy oddawać tego prądu do sieci, możemy go bezpośrednio albo przeznaczać na własne użytki, albo zapewniać źródło w maga- poprzez magazyn energii.
Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej nabór wniosków prowadzi do szesnastego czerwca lub wyczerpania środków. Olga Taraszka, T V P trzy Bydgoszcz.
Jeszcze nieskończony, a już został zniszczony. Odnowiony skwer we Wtelnie z małą architekturą najpierw upodobali sobie wandale. Zniszczyli część ławek i kosze na śmieci. Gmina Koronowo postanowiła na razie zabezpieczyć to, co zostało. Ławki wrócą na swoje miejsce, jak inwestycja zostanie skończona. Pojawić ma się też monitoring.
Jeszcze niedawno na odnowionym skwerze nad stawem we Wtelnie znajdowały się nowe ławki i kosze na śmieci. Dzisiaj pusto.
Czy ja tu często chodzę z psem, widziałem te ławki stojące, ale jak to się stało, kiedy, to tutaj często wieczorami gdzieś przesiadywała młodzież, więc być może gdzieś tam ktoś z nudów po prostu, nie?
Okazuje się, że zniszczeń dokonano w poprzednim tygodniu. Aby zapobiec dalszej dewastacji, wykonawca zagospodarowania stawu usunął i zabezpieczył wszystko do momentu oficjalnego oddania inwestycji.
W każdym miejscu, które jest ładnie zrobione, zawsze się ktoś znajdzie. To będzie komuś chciał zaszkodzić.
Nie powinno tak być jak najbardziej. I no sama jestem młoda, bo mam dziewiętnaście lat i myślę, że moi rówieśnicy tak nie za bardzo szanują.
Koszt zagospodarowania stawu wraz z nabrzeżem to łącznie blisko cztery miliony złotych. W ramach inwestycji udało się wybagrować staw, umocnić brzeg, zrobić skwer ze ścieżką i zbudować pomosty. Teraz sołtys Wtelna zastanawia się nad przeznaczeniem dodatkowych środków na zainstalowanie monitoringu.
Mamy wpisane inwestycje na ten rok już, jak na przykład oświetlenie drogi, czy, czy zakup wyposażenia do remizy. Będzie trzeba z czegoś zabrać, żeby tutaj kupić te kamery.
Mieszkańcy podejrzewają, że sprawcami są dzieci i młodzież, jednak na tym etapie trudno ich wskazać.
Sprawcy tych e, zdarzeń nie mogą czuć się bezkarni, ponieważ za e, uszkodzenie mienia mogą stanąć przed sądem bądź otrzymać mandat e, w związku z, z dokonaniem takiego czynu.
Zainstalowanie monitoringu z pewnością odstraszyłoby potencjalnych wandali. Otwarcie skweru we Wtelnie zaplanowano jeszcze w maju.
Teraz trochę kultury. Wystawy, wykłady, spotkania autorskie, koncerty, a przede wszystkim możliwość zobaczenia miejsc na co dzień niedostępnych dla zwiedzających. Tak zapowiada się Europejska Noc Muzeów. W Bydgoszczy weźmie w niej udział dwadzieścia instytucji kulturalnych, które z siedemnastego na osiemnastego maja czynne będą przynajmniej do północy. Koordynatorem wszystkich działań jest Muzeum Okręgowe imienia Leona Wyczółkowskiego.
Muzea, galerie, teatry czy biblioteki robią wszystko, aby to była niezapomniana noc dla zwiedzających. Jedną z atrakcji w Bydgoskim Muzeum Okręgowym będzie okazja zobaczenia po raz pierwszy cennych pamiątek przekazanych przez ród Chmielewskich. Są wśród nich między innymi dwa portrety z końca osiemnastego wieku. Obecnie najstarsze portrety bydgoszczan znajdujące się w muzealnych zbiorach, które już czekają na zwiedzających.
W Spichrzach nad Brdą Muzeum Historii Bydgoszczy przygotowała, przygotowana została odsłona dotycząca wyjątkowej darowizny pana Wolfa von Chmielewskiego. Możemy zobaczyć między innymi portrety dawnych bydgoszczan i to jest niespodzianka, którą szykujemy dla naszych gości.
Obok portretów także inne cenne pamiątki rodzinne, jak chociażby zegarek z początku dwudziestego wieku.
Poza portretami prezentującymi Marka Wincentego Chmielewskiego oraz jego żonę pochodzącą z Berlina, Luizę Wilhelminę, mamy również między innymi sygnet rodowy. Są to niezwykle cenne przedmioty, a wśród nich także księga rodowa z drzewem genealogicznym prowadzącym właśnie aż do szesnastego wieku.
Obok nowych zbiorów Bydgoskie Muzeum Okręgowe udostępni też zwiedzającym nowe, atrakcyjne miejsca, które zostaną otwarte dopiero w niedalekiej przyszłości.
Chciałbym szczególnie zwrócić uwagę na przykład na refektarz w budynku, w dawnym poklasztornym budynku właśnie na Gdańskiej cztery, czy na przykład jest specjalna trasa przygotowana na Noc Muzeów w Exploseum. Dla tych, którzy interesują się historią, dziedzictwem są wystawy, ale są też na przykład wykłady, które również są w sali audiowizualnej na Gdańskiej i tam będą tematy poświęcone na przykład cyberbezpieczeństwu.
Europejska Noc Muzeów to wielka przyjemność dla zwiedzających i ogromne wyzwanie dla organizatorów. W ubiegłym roku dziewięć muzealnych oddziałów odwiedziło w ciągu kilku godzin dziewięć tysięcy osób. Czy ten rekord zostanie pobity, przekonamy się już niebawem. Bydgoszcz, Urszula Guźlecka.
To w najbliższy weekend, a za dwa tygodnie wyjątkowa impreza sportowa w Bydgoszczy. Mirosław Wysocki, dzień dobry.
No właśnie, dzień dobry. Nieco ponad dwa tygodnie pozostały do siódmego memoriału Ireny Szewińskiej. Gwiazdy polskiej i światowej lekkoatletyki trzydziestego maja wystartują na stadionie bydgoskiego Zawiszy.
Jest to siódma edycja Memoriału Ireny Szewińskiej. Dla mnie jest to memoriał, dla mnie najważniejsza impreza, którą organizuję, natomiast dlatego, że po prostu kiedyś podziwiałem panią Irenę Szewińską, jak biła tu rekord świata na czterysta metrów. Byłem wtedy młodym chłopakiem uprawiającym lekkoatletykę, a później wspólnie z panią Ireną Szewińską organizowałem wiele imprez lekkoatletycznych.
Memoriał Ireny Szewińskiej odbędzie się trzydziestego maja, początek o godzinie osiemnastej.
Więcej o sporcie po wieczornym wydaniu Zbliżeń.
Mirosław Wysocki, bardzo dziękujemy za tę informację.
Dziękuję.
A teraz szczegóły o pogodzie. Magdalena Żakowska.
Witam serdecznie, chociaż dziś mamy bardzo ważne święto dla polskiej przyrody, Dzień Polskiej Niezapominajki. To pogoda jest mało świąteczna. Chłodem żegnamy okres zimnych ogrodników. Chcielibyśmy tym chłodem pożegnać, ale ten chłód z nami jeszcze zostanie, bo z północy nadal płynie zimne arktyczne powietrze. W dodatku nadal pogoda będzie bardzo dynamiczna, dlatego nie zapomnijcie Państwo zobaczyć szczegółowej prognozy pogody, ta już za chwilę. Ja dodam tylko, że będą i chmury, i trochę słońca. Jutro nadal mogą przydać się parasole, a temperatura maksymalna nie przekroczy dziesięciu lub dwunastu stopni. Ale szczegóły, tak jak wspomniałam przed chwilą, już za chwilę. Zapraszam.
A ja Państwa zapraszam na godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści na wieczorne wydanie Zbliżeń. Do zobaczenia.